Szanowni Państwo, chciałbym złożyć Wam życzenia w tym takim najważniejszym chyba dniu w roku, czy jednym z najważniejszych, w Wigilię. Tak, mam nadzieję, że Batyr też coś powie ludzkim głosem. Batyr, powiesz coś? Chciałbym złożyć Wam życzenia wszystkiego, czego tylko sobie zażyczycie, pięknych prezentów, rodzinnej atmosfery, zdrowia. Zdrowia, słuchajcie, przede wszystkim zdrowia. Ja kiedyś nie wiedziałem, jak to jest ważne, bo to wszystko jest takie naturalne po prostu, ale jak już tego zdrowia nie ma, to jest gorzej. Nie załamujcie się Państwo tym, co stało się w ciągu tych ostatnich kilku dni. To, co się wydarzyło w piątek i to, co wydarzyło się w poniedziałek. Pamiętajcie, to wszystko się zmieni. Damy radę. Ja naprawdę nigdy nie myślałem sobie, że będę występował publicznie. Zawsze miałem jakieś takie naprawdę bardzo poważne opory, żeby ktoś robił mi zdjęcia, żebym mógł tak rozmawiać z ludźmi. Teraz spotykam was na ulicach, spotykam się z wami codziennie i wiecie, bardzo się cieszę. Naprawdę bardzo się cieszę, że tak to wszystko wygląda. Zobaczcie, zaczynamy chyba osiągać to, co chcieliśmy pokazać wszystkim Polakom, bo jednak te wszystkie awantury, które są, te podziały, powinny w końcu być zakopane. No, mamy prezydenta, który nie wiadomo, czy jest prezydentem, potrafi walczyć z symbolem, który na całym świecie pokazuje, że my jako jeden z niewielu narodów potrafimy przeprowadzić rewolucję, bo to była rewolucja, ale bezkrwawą. Nie wiem, co oni chcą innego, mam nadzieję, że już, już. Jednak Batyr coś mówi. I my zupełnie inaczej jednak spróbujemy doprowadzić do tego, żeby w Polsce było tak, jak chociażby przed tymi ośmioma laty, którym, kiedy oni przejęli władzę.
Pamiętajcie, nas jest naprawdę dużo, dużo więcej. A jak patrzę na to, kto jest z nami i tę naprawdę kolosalną różnicę, nawet jeżeli chodzi o wypowiedzi czy postrzeganie świata, to ja wiem, że świat zwariował, wiecie, co się dzieje za oceanem, ale my damy radę, zobaczycie. Prosicie o to, żeby była partia. Jeżeli będzie potrzeba, to taka partia będzie. Jeżeli dam radę, nie wiem, ale na pewno będę, będę prosił Janka i innych przyjaciół, żeby to zrobili i na pewno nas wesprzecie. Jeszcze raz życzę wam wszystkiego najlepszego. Zostańcie z nami. Jak widzicie, jestem ograniczony czasowo, bo bohater ma swoje prawa. Do widzenia. Wesołych świąt.